Witam na kanale Stół Sztabowy i na naszej galaktycznej mapie ląduje w końcu Francja czterdzieści drugie wydanie przez G M T Games, Mark Simonitch, czyli kolejny Zokbondy. Można powiedzieć, że ja już chyba w kolekcji mam wszystkie już Zokbondy poza Ukrainą. To jest chyba już przedostatni tytuł, zostanie mi tylko Ukraina czterdzieści trzy. No i wtedy wielkie koło Zokbondów się zakończy i będę miał pełną kolekcję. Nie wiem, co wtedy się stanie, czy będzie koniec świata, czy rozpocznie się jakaś nowa era. No i teraz zapraszam Was na szybki unboxing. Czyli wiemy już na pewno, że są dwie gry, Sickle Cut and Dynamo. Sickle Cut to jest yy, yy, przebicie Guderiana w stronę kanału, a Dynamo to jest ucieczka, yy, Retreat to Victory, czyli ucieczka spod Dunkierki, yy, ucieczka prze, przekuta na zwycięstwo. No to jedźmy, zobaczmy, co tam w tym pudełku jest. No i co my tu mamy? Woreczki strunowe przydadzą się. Kostka francuska, niebieska do kolekcji, super. No i czarna niemiecka, wiadomo. No i jedziemy z instrukcją. No i co tam w instrukcji jest? Oj, kurde, nawet nie mogę wyciągnąć. Jest, dobra. Dobra, najpierw sprawdźmy, ile stron ma. dwadzieścia dwa. No, dwadzieścia trzy. To, to nie jest dużo. No i tak, jedziemy tutaj. No, standardowo opisanie jednostek, obrony, przebicia. Kto tu jest zmechanizowanym, kto nie jest z mechem. Różne typy jednostek by, brytyjskie, belgijskie, francuskie, French Continental. Niemieckie tak samo są po Orange, Dutch, to są po stronie niemieckiej. Ciekawe. Tu mamy stacking, Zokis opisane, stan, to są standardowe obrazki, jak widać ten też jest standardowy, w każdej serii brał udział. Tu są jakieś egzample ruchu, Extended Move'a, automatyczny D S wyjaśniony, ciekawe czy działa tak samo, więc tutaj jak ktoś już grał w te gry, to już będzie mu o wiele łatwiej. Multi-Hex Combat opisany tak samo. Tu są przebicie pancerza, to może być trochę różnić się od innych gier, trzeba zwrócić uwagę na co jest opisane. Support, Quality Troops trzeba sprawdzić, no to może pewnie będzie tak samo, że jest low quality, high quality.
Yy, rzeki, tu rzeki możą, mogą mieć inny już wpływ yy, na bitwę niż w innych systemach. Combat, zdeterminowana obrona, no to to jest wszystko to samo. Yy, modyfikatory, ucieczki, yy, przez zogbondy nawet można uciekać do innych jednostek. Jak widzicie, tutaj dla Francuzów na pewno będzie ważne umiejętność szyb- <laughs> dobrego uciec-, dobrej ucieczki. Yy, Breakthrough Combat, czyli mamy tu też yy, przebicie. Można atakować na pale pól, fortyfikacje, no tak, dla Francuzów są ważniejsze. Ważne, trzeba by zobaczyć też, o co chodzi w tych zasadach. Air H Q. Tu też będzie trzeba przeczytać, czy one się inaczej działają niż poprzednio. Supply zakładam, że będzie taki sam. Reinforcementsy, no to to są specyficzne dla scenariusza. Tak. Niemieckie Reinforcements Special Rule Common to All Scenarios. Aha, czyli to są te zasady takie same dla wszystkich scenariuszy, a tu są już scenariusze specyficznie yy, dla yy, z dwóch tych scenariuszów. Mamy os, rozkaz H D dla Niemca, markery, Massive Strike'i niemieckie i tu mamy Dynamo scenariusze, więc to w początku pewnie ciekawe, który tutaj autor daje do rozegrania pierwszy. No ale na pewno to jest ważne, żeby się zaznajomić z tymi yy, scenariuszowymi specyficznymi zasadami. I to jest Summary of Special Enhancements. Aha, no, no to jest specjalne jednostki, które mamy i co one tutaj y, y, robią. Y, I to jest cała instrukcja. I tu mamy playbook. I co to w playbooku powinniśmy mieć y, rozegrane pierwsza turę lub y, Cycle Count, czyli mamy tutaj rozegrane w playbooku, opisane. Tu jest do noty z pierwszej edycji i tu są noty do drugiej, czyli mamy tu całą historię, o co chodziło, co zostało pewnie zostało wprowadzone na do gry, scenariuszowe różne rzeczy lub różne przemyślenia autora. I tutaj mamy drugą edycyjny, co zostało poprawione lub dodane do gry. I mamy prawdziwą tutaj mapę. Yy, ciekawe, kogo to jest mapa. Czy francuska, czy niemiecka, czy po prostu dwóch zostało nałożonych. No, trzeba by się przyjrzeć temu. I tu mamy więcej historycznych yy, map wojskowych i jeszcze więcej. No ładnie to wygląda.
Ładnie. I to co jeszcze mamy? Kombinowana gra. Yy, czyli można by rozegrać jeden scenariusz, a później drugi na dwóch różnych mapach. No ciekawe, ciekawe. Yy, no trzeba by przeczytać to, yy, jak to by yy, wszystko miało ze sobą działać. Yy, no na pewno ja na kanale coś tu rozegram. Muszę najpierw się zaznajomić z tą lekturą całkowicie i wtedy yy, którąś z scenariuszów pewnie yy, rzucę yy, na kanał yy, parę tutaj odcinków. No i tutaj mamy co? Tutaj mamy Reinforcement Card, no to jest bardzo dobre, bo na to sobie nakładam wszystkie żetoniki i wiem, że wszystko jest w porządku, nic nie zgubione i później dopiero układam na mapę. No to są na razie posiłki, ale jeżeli chodzi o setup, też tego używam. Tego wszystkiego. No i teraz dla dwóch graczy mamy C R T pomoce standardowe. Jeszcze tu patrzyłem Extended Sequence of Play. Aha, czyli bardziej opisany cały Sequence of Play. No bardzo dobrze, to się ważne, żeby tu jak najwięcej informacji było, że nie wertować instrukcji, tylko tu zaglądamy i, i tyle. No to jest to samo dla dwóch graczy. No i teraz żetoniki przejdźmy. No będzie trzeba zaokrąglać. Tu mamy francuską armię i niemiecką. Dużo piechoty, trochę z mechów jest, dywizji pancernych i też są to z pancerami jedynką lub dwójką. Tu trójki bardziej, to jest dwójka może. No i tutaj francuskie czołgi Renault lub inne piękne czołgi francuskie. No i tutaj mamy kolejne, no to to jest Supply i Disrupted. Patrzę, czy wszystko równo jest wydrukowane też. Yy, tu są już jakieś zaczątki dywizji S S. Nie wiem, czy aż tak wcześnie były. Chyba były. Tu mamy rozkazy, nie wiem, co chodzi, go, G Q Go i Halt. To jakieś, jakieś fra-, dla Francuzów. No i mamy planszę, nie? Tu jest dwie plansze, powiem Secret and Card, może nie będę rozporo-, roztwierał. Tury od trzynastego maja do jedenaście tur, do dwudziestego trzeciego, czyli jedna tura, jeden dzień. Yy.
Tak, mamy Sedan, Namur. I tu jest więcej morza, czy to są Dynamo. Operacja, ucieczka spod Dunkierki. Mamy Dunkierkę. Ile tu tur będziemy grali? Tu jest dwanaście tur, też jedna tura, jeden dzień. No to są to rzeczywiście dwa, dwie scenariusze na, na cztery sześć godzinek takich będę oceniał. Kortryk, tam byłem nawet kiedyś w tej miejscowości. Nie wiedziałem, że, że znowu ją tu gdzieś nazwę spotkam. No i to jest koniec. I to jest od tyłu pudełka. No i mamy tu wszystkie opisane mniej więcej komponenty, dwóch graczy, cztery sześć godzin. No to też tak bym właśnie strzelił. Kompleks pięć na pięć. No pewnie się zgadzam, ale w czasie rozgrywania wyjdzie. No i to jest tyle, co chciałem Wam pokazać. No i na kanale oczywiście będziemy próbować, będę próbował rozgrywkę szybką Wam przedstawić, instruktażową dla tych, którzy jeszcze nie, nie są w Zogbondach. To pewnie Francja jest jednym z kolejnych etapów. Jeżeli przeszli przez jakieś początkowe Zogbondy, Zogbondy, to Francja jest na pewno kolejnym etapem. A słyszałem, że ta gra jedna jest z lepszych z serii, no to wypróbujemy i sprawdzimy i wszystko Wam pokażę i opiszę. To dzięki za ten szybki unboxing. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć i czołem.